Siemaneczko widzowie, w kolejnym odcinku z G cztery Skins, a dzisiaj o, testujemy skrzynki z kałachami, więc do wygrania są na tym odcinku również dwa kałachy. E, więc co, co trzeba zrobić, żeby wygrać skrzynki? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście wbili na stronkę oczywiście z kodem ELzard. Co odcinek rozdaje skiny na G cztery, więc wpadajcie, warto wspierać, wbijać z kodzikiem ELzard, bo coraz lepsze nagrody są do tego. Z kodem ELzard na start na stronce, oj, nie to, nie to klikłem, e, dostajecie skrzynkę MillSpec za friko, jeżeli kodu jeszcze nie używaliście, do tego na stronie zobaczcie, jest dzienne koło, możecie codziennie za darmo kręcić, bardzo spoko opcja, polecam sobie wbijać, linka w opisie. I jeżeli chcecie wbić, doładować na stronkę, to tu w prawym górnym klikacie. Właśnie z moim kodzikiem jest pięć procent więcej przy doładowaniu. E, jakieś mnóstwo metod płatności, czy to skinami, paysafe cardem, blikiem, przelewy, dużo tego jest, jak to woli, czym woli. E, no i co? I jeszcze macie jakieś tam skrzynie bonusowe i polecam też tworzyć dla mnie skrzynki. Skrzynki z nazwą elzard coś, a ja je potem na odcinku będę otwierać, więc możecie tworzyć serdecznie i zagranie na stronce się wbija level, za który potem są nagrody i można sobie tutaj skrzynie bonusowe dostawać.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
E, widzowie, e, dzisiaj skrzynka A K czterdzieści siedem za dwie dyszki. Bardzo fajna skrzynka, kiedyś chyba ją otwierałem już na G cztery. Bardzo ją lubię, e, więc dzisiaj sobie ją pomęczymy troszeczkę na case battlach. Mam nadzieję, że jakiś fajny kałaszek wypadnie, e, bo taki jest dzisiejszy cel mój w głowie, żeby jakiegoś fajnego kałaszka dropnąć. E, to jest skrzynka za dwie dychy, nie mylę. Czekajcie, aż sprawdzę. M cztery, ona gdzieś tu jest. E, jest, kałaszek. To jest skrzynka za dwie dyszki i miejmy nadzieję, że jak fajnie z niej wyleci. A weźmy dziesięć na start, a co tam? dziesięć, cztery gracz, sobie tutaj przywołamy bot. Co nam, co nam szkodzi? Powiem tak, co nam szkodzi? Przywołajmy sobie tutaj boty, jeżeli nie, to zaraz ktoś do nas dobije i zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że dzisiaj jakiś dropik będzie fajny. Pamiętajcie, żeby mieć na swoim YouTubie też przypiętego trade linka, żeby mógł, móc wygrywać skinki. E, właśnie ten trade link jest e, potrzebny. Tutaj kałaszki są mocne. Nie wiem, czy to są jakieś strasznie drogie też kałachy. E, no są te droższe po sto coś, dwieście pewnie też coś są. E, Case Harden, ok, czyli są dosyć drogie są kałachy. E, ale nie wiem, czy są takie top top, typu Wild Lotus. Nie wiem, chyba takiego kałacha tu nie ma, chociaż zobaczymy, może będzie przemijać, może zauważymy, czy jest taki kałaszek. Ale okej. Póki co nawet fajnie tu dropi, jakaś barokowa purpura, sedno zamieszania, e, Rat Road, coś tutaj leci. Szkoda, że nam nic nie poleciało, ale na spokojnie. Tutaj jeden kałach może zmienić, wiecie, zmienić całą bitwę tak naprawdę, więc tutaj do ostatniej e, skrzynki bitwa, że tak powiem. E, I Rat Roadzik do nas wlatuje. Spoko, spoko.
Spoko skinek, że tak powiem. Elitarny, niezbadany, safari, okej. Tu w, w tym rolnięciu chyba nic takiego, co mogłoby przykuć uwagę. Ratrot, barokowa purpura, on też troszkę już kosztuje coś nie coś ten kałaszek. Wyróżnia też się z tłumu, nie mówiąc nie. Odwet akwamaryny, okej. siedem dyszek, bo tu w Battle Scardzie poleciał. O, ale bot Arnold tutaj widzę, że nas zdominował, tak szczerze. Bot Arnold dominator. Ciężko będzie go przebić, jak tak patrzę. No ciężko, ciężko, ciężary. Bot Arnold na luzie to wygrywa. Ile on tu ma? Ładnie, ładnie. O, czy nie, Jerry blisko był, okej. Dobra, nie spodziewałem się, że tak blisko był bot Jerry. Ty, ładna wygrana w sumie. Ładna wygrana. I kałaszek na pocieszenie, tak? Zawsze coś. Dobra, lecimy z tym dalej. No, miejmy nadzieję... A są jeszcze jakieś inne kochami. A K czterdzieści siedem. Aha, jest jeszcze jakieś dziesięć procent A K. To możemy ją dodać, czekaj. Zróbmy pięć tych i dajmy sobie... Dobra, i pięć tych. Spróbujmy coś takiego. Też cztery graczy sobie dajmy i pyk. No więc spróbujmy, spróbujmy z ciekawości. Co ta skrzynka nam da? dziesięć procent A K czterdzieści siedem, ale to ciekawe. Zaraz zweryfikujemy, tak? Tą skrzyneczkę tutaj. Zobaczymy, czy da nam coś e, super, albo, albo nie da nam nic super. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, lecimy z bitewką. Pyk, pierwsze rolnięcie. Okej, szmaragdowe, tak? To jest szmaragd... E, emeraldowe, przepraszam, szmaragdowe. E, Okej, ale on też jakiś strasznie drogi nie jest. Field testy też poleciał, ale nie wiem, on chyba nie ma jakichś super też stanów ten kałach. Nie ma chyba w Factoryniu, albo jest? Nie wiem, nie pamiętam, ale pamiętam, że z nim coś było inaczej. Dobra. Póki co tak leci, leci, ale mam nadzieję, że jakiś taki mocniejszy, nam, nam oczywiście, no odwet akwamaryny to mocniejszy, w jakimś lepszym stanie, jakby odwet akwamaryny poleciał, to okej. W jakimś, wiecie, minimal wear, to spoko, jakby odwet poleciał. Ale w takim e, Battle Scarred, jak tam poleciał, to tak średnio. dziesięć procent na kałacha. Aha, to są tanie te kałachy. I jakieś widzę tutaj odwecik, jakiś wtrysk paliwa i jest dziesięć procent. Okej, jest Wild Lotus. No, ta skrzyneczka, nie będę oszukiwać, trochę mnie korci, jak widzę tutaj takie kałaszki latające mi przed, przed, przed kurczę oczkami. E, dobra, jeszcze dwie szanse, dwie szanse. Nikt jeszcze nie dropnął droższego kałacha, zobaczcie. E, sedno zamieszania już poleciało, okej, u Henry'ego, ale w fajnym stanie, dobra, no. Ta skrzynka też nie jest głupim rozwiązaniem. Może u nas teraz? Nie, nie, nie. Red Laminat. I chyba gościu wygrywa tą bitwę tym dropem. Patrzcie, gościu wygrał jednym dropem całą bitwę tak naprawdę, ale ej, stwórzmy jeszcze raz tą bitwę. Ta bitwa w sumie całkiem spoko e, się wydaje. Dobra, spróbujmy jeszcze ostatniej szansy. Może teraz nam jakiś fajny kałaszek tutaj e, poleci, przygarniemy coś spoko. I właśnie na stronie jeszcze jest evencik dla niewiedzących. E, właśnie piracki. Też spoko opcja, żeby sobie, e, że macie przy okazji ten event po prostu, no nie? Zawsze eventy są e, O P.
Zawsze coś dodają. Okej, pierwszy dropik u nas Safari. No my się uzależniliśmy od tego Safari Mesh, powiem wam. Mm, Ale dobra, ale dobra. Te jungle, co jest z tym jungle? Dwa razy jungle pod rząd drop. Drugi raz, dwa razy pod rząd. Drugi raz dropi jungle. Trzeci raz! Co jest? Bot chat, ale z niego chat. Co on robi? Patrzcie to. Ty jeszcze raz. Już myślałem. Już myślałem, że jeszcze raz tu jungle poleci, nie? Już bym trochę zwariował, jakby tak się stało. Dobra, dawaj coś. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę mi dać, nie chcę mi dać dzisiaj, ale spokojnie, spokojnie. dziesięć procent na A K, pamiętajcie, tutaj w ostatniej bitwie e, poleciało, więc tak naprawdę ja tutaj wierzę do końca. Cztery skrzyneczki, cztery skrzyneczki, trzy skrzyneczki, trzy skrzyneczki jeszcze w bitwie. Szansa jest duża, no po dziesięć procent w każdej. To co każdemu znów, Zaczę zaczęło się jak w tamtej, każdemu znów nie chce dać. I teraz pewnie da, obstałem, że teraz da. Nie, teraz nie dało, okej. Czyli bitwa, czyli teraz jest rolnięcie o wszystko tak naprawdę można powiedzieć. Czy komuś coś się rozda? No nie, nie, ale to ten, kurde, Gold Arabeska jakby poleciała, no ucieszyłbym się, ucieszyłbym się. Wygrywa bot Jerry. No niestety widzowie, dzisiaj nam się nie udało jakoś super pozgarniać. No ale co, zapraszam na następne odcinki. Następnym razem może siądzie nie ten dzień. Trzymajcie się widzowie. Cześć, cześć.